Hej, witajcie. Jestem właśnie w H and M i będę mierzyć sukienki, sukienki zwiewne na lato. Wybrałam siedem sukienek, bardzo kolorowe. Mam też jedną czarną, krótką, czyli razem cztery krótkie i trzy długie. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, także zaczynam mierzenie. Mam na sobie pierwszą sukienkę. Jest to ta długa sukienka żółta z takimi ciekawymi rękawami tutaj, bufiastymi. Tu w pasie z taką fajną gumeczką.
Das finde ich auch nicht schlecht, das sieht cool aus.
Także fajnie to wygląda. Ładnie odcina tutaj talię.
Nur ist der unten ein bisschen zu breit geschnitten.
To jest sto procent poliester. Ja ją ubrałam w rozmiarze X S i ona kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Co myślicie o niej? Jeśli ktoś lubi długie sukienki, to jest naprawdę bardzo fajna, y, sukieneczka. Fajnie wygląda do klapeczek. Widziałam jeszcze te sukienki w kolorze czarnym i na pewno białym. Także jest duży wybór. Tak z tyłu.
Äh, kann ich denken. Anna, du hast dich jetzt bei der App ja nicht angemeldet.
Ona jest taka dość sztywna. Wiecie, taka dość sztywna, ale taka zwiewna, fajny kolor na lato.
Ach so, willst du das machen, dass ich
Nie jest zła, bardzo podobają mi się te rękawki takie ciekawe. Nie jestem przekonana, czy to jest mój styl sukienki. Wygląda ładnie, ale raczej nie dla mnie. Chyba najbardziej podoba mi się kolor w tej sukience. I te rękawki. I tutaj ta gumka, jak ona wygląda. Ładnie ta góra wygląda. Dół niekoniecznie mnie przekonuje, chociaż góra naprawdę podoba mi się bardzo. Mierzę następną sukienkę. Mam na sobie kolejną sukieneczkę. Jest to ta zielona sukieneczka. Taka bardzo cieniuteńka, to jest sto procent poliester. Ona jest tak wiązana tutaj na górę. Teraz bardzo dużo rzeczy jest takich wiązanych na górę. Bluzki różne i sukienki także. Ja ją ubrałam w rozmiarze X S i ona kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak z tyłu się prezentuje. Tutaj wiązana, plecy odkryte. Taka bardzo cieniutka, fajna na lato. Ładny kolor. Na pewno widziałam tą sukienkę jeszcze w kolorze czarnym. Podejrzewam, że są też jeszcze inne kolory. Jak myślicie? Podoba mi się bardzo kolor. Podoba mi się tutaj ta góra. Podoba mi się długość. Fajnie wygląda ten pasek z tyłu tutaj, wiszący. Tutaj ma taką gumeczkę w pasie, delikatną. Fajny kolor na lato, fajny cieniutki materiał na lato. Fajna długość. Tak się prezentuje kolejna sukieneczka. A ja mierzę następną. Mam na sobie kolejną sukienkę. Jest to ta kolorowa, zwiewna sukieneczka. Ja nie mam tutaj stanika, ja ubrałam ją w rozmiarze X S. Ona mnie tutaj trochę ściska, także S by była lepsza. Tak na takich cieniutkich bardzo ramionczkach. Ona ma pod spodem taką jeszcze bawełnianą haleczkę, także ona jest taka tutaj dość grubaśna, ale taka szeroka, fajna. Także ja ją ubrałam w rozmiarze X S i ona kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także nie jest droga. Bardzo taka dziewczęca, jak myślicie? Tak z tyłu.
Jest fajna, naprawdę jest fajna, jest taka bardzo dziewczęca, kobieca, króciutka. Fajne te ramionczka wyglądają. Tutaj widać, że ona mnie tro-, troszeczkę tak ściska, także rozmiar S byłby lepszy. Podoba mi się ten dół w tej sukience, że jest taki rozkloszowany. Bardzo podobają mi się te kolory. Myślę, że kolory idealne na lato. Jak myślicie, jak ona się prezentuje? Fajnie by wyglądała do jakichś takich leciutkich sandałków, czy nawet klapeczek, tak jak teraz. Sukienka jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Czuję się w niej bardzo dobrze. Zostało mi jeszcze dużo sukienek do przymierzenia, także kolejna następną. I kolejna sukieneczka, zielona, długa. Jak Wam się podoba? Taka długaśna. Ona jest taka dość szersza. Ja ją ubrałam w rozmiarze X S i ona jest droga. Ona kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jak te rękawy. One są takie cieniuteńkie, y, prześwitujące. Także ten materiał jest taki bardzo delikatny. sto procent poliester. Pod spodem ma jeszcze taką haleczkę zieloną. Na całości ona jest. Tu takie falbany. Jak to wygląda? Tak z tyłu. Ta X S to już jest najmniejszy rozmiar, jaki jest dostępny. Jest fajna, naprawdę jest fajna. Taka zwiewna, fajne kolory. Ja uwielbiam zielone kolory. Tutaj ma takie sznureczki jeszcze na końcu. Myślałam, że ona będzie taka bardzo szeroka, ale przez te falbanki tutaj, że one tak idą, to tak fajnie wyszczupla tą sukienkę. Podobają mi się te długie rękawy, podoba mi się, że ona jest do kostek i piękne kolory. Taka bardzo zwiewna sukienka. Typowo letnia, gdzieś na wakacje pojechać. Naprawdę przeurocza sukienka. Czas na kolejną. I kolejna krótka sukieneczka, czarna. Ja jeszcze tą sukienkę widziałam w kolorze białym, ale nie było na mnie rozmiaru, także wzięłam kolor czarny do przymierzenia. To jest rozmiar S i kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Jak Wam się podoba? Na takich cieniutkich ramionczkach. Dekolt tutaj dość spory, ale ładnie to wygląda. Tak z tyłu. Tymi sznureczkami można sobie regulować tutaj tą górę. Długość bardzo fajna, przed kolanko. To jest dziewięćdziesiąt siedem procent poliester i, y, trzy procent bawełna. Podejrzewam, że ta bawełna to jest pod spodem tej sukieneczki. Widzicie? Jest haleczka. Myślę, że ta biała też mogłaby wyglądać bardzo ładnie. Bardzo ciekawe są te dziurki tutaj na tej sukience. Podoba mi się to. Myślę, że rozmiar jest na mnie dobry. X S mogłaby tutaj być troszeczkę za wąska. Jak Wam się podoba? Ciekawa jestem, czy jeszcze są inne kolory, czy tylko białe i czarne. Naprawdę idealna długość tej sukienki. Taka przed kolanko, nie za krótka, nie za długa, idealna. Także tak się prezentuje czarna sukieneczka, a ja mierzę następną. Mam na sobie kolejną sukienkę. Jest to taka sukieneczka w kolorze zielonym. Taki blady zielony. Fajny ten kolorek jest. Taka aż do kostek. Ja ją ubrałam w rozmiarze X S i ona kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Ja zaraz ogarnę te sznurki, o co tu w nich chodzi. Myślę, że można sobie tutaj ściągnąć je. Tymi sznurkami reguluje się tutaj tą talię. Taka do kosteczek. Tak z tyłu.
Ona jest naprawdę taka bardzo cieniutka. To jest osiemdziesiąt procent wiskoza i reszta to poliamid. Bardzo taka zwiewna, naprawdę. Fajne te ramionczka, takie cieniutkie. Podoba mi się, jak sukienka ma takie cieniutkie ramionczka. Tu ładnie wygląda z przodu. Jak Wam się podoba? Tu też bardzo ładnie się układa. Ładnie tak puszczona do dołu. Taka naprawdę bardzo, bardzo leciutka sukieneczka. Widziałam tą sukienkę jeszcze w innym kolorze, chyba w jakieś kwiaty, tak mi się wydaje. Bardzo podoba mi się ten kolor tej sukienki, ta zieleń. Piękna na lato. Ramionczko można sobie regulować. Także tak się prezentuje długa sukienka. Zielona, letnia, zwiewna. A ja mierzę następną. I kolejna sukieneczka, tym razem z długim rękawem. To jest ten sam skład co tej wcześniejszej zielonej, czyli wiskoza i poliamid. Ja ją ubrałam w rozmiarze X S i ona kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Ona jest taka dość szeroka, widzicie, ale ona taka ma być. Ups. Zaraz wezmę pomoc tu. Taka przed kolanko. Ona ma długi rękaw, ale ten rękaw jest taki naprawdę bardzo cieniutki. Także nie przeszkadza. Y, tak z tyłu. Myślę, że wygląda fajnie. Tu ładny dekolt, serek, dobra długość, fajny kolor, bardzo wygodnie. Jak myślicie? Na pewno te sukienki są jeszcze w innych kolorach. Także jak Wam podlinkuję, to sobie możecie zobaczyć, jakie są jeszcze kolory. Czasami zdarza się tak, że tutaj w Anglii, y, jest inna kolorystyka ubrań niż w Polsce. Także jak ja Wam linkuję, to wtedy to jest ta sama rzecz, tylko po prostu w innych kolorach. Także tak się prezentuje ostatnia sukieneczka. Ja już dzisiaj wszystkie zmierzyłam, które miałam. Napiszcie mi w komentarzach, które podobały Wam się najbardziej. A ja na dzisiaj kończę moje wideo i do następnego razu. Cześć!